Wszystko to, co jest zawarte w tajemnicy wcielenia Chrystusa, uczy nas najgłębszej pokory i ukazuje nam Jego ogromną miłość. Chrystus zstąpił z nieba, ponieważ nas kocha. Swoją cudowną miłość w szczególny sposób wyraził podczas ostatniej wieczerzy, ustanawiając Najświętszy Sakrament swojego ciała i swojej krwi. Zbawiciel, który zawsze czynił gesty i znaki szczególnej miłości, również teraz nie odstępuje od tego, od swego dzieła, lecz wypełnia je z wytrwałością i aż do końca, z najwyższą i doskonałą miłością. Nasz Pan objawił się nam jako najbardziej pokorny i posłuszny. Rzeczywiście do tego stopnia był posłuszny i poddany Ojcu, że chociaż był mu równy boską naturą, słusznie mógł powiedzieć, iż nie uczyniłby niczego innego, jak tylko to, co jest zgodne z Jego wolą. Jak bardzo natomiast ludzi stojących niżej od siebie przewyższył w pokorze i w gotowości służenia innym. Wynika to z samych Jego słów zawartych w tekście Ewangelii: nie przyszedłem, aby mi służono, lecz aby służyć. A wszystko to czynił osobiście. On sam wlał wodę, On sam umył nogi, On sam je wytarł. Wszystkim dał w ten sposób przykład dobroci i miłości. Wszystkich też nakarmił sakramentem swego ciała, lecz nie we wszystkich zrodziło to taki sam owoc. W ten sposób zostajemy pouczeni, że są dwa rodzaje obmyć duchowych: duszy i jej uczuć.
Pierwszym jest chrzest, dzięki któremu zostaje obmyta cała dusza. Człowiek bowiem zostaje w nim oczyszczony z tej wrodzonej zmazy, którą jest grzech pierworodny. To obmycie nie może być powtórzone. Nogi natomiast, to jest uczucia duszy, winny być obmywane często, ponieważ każdego dnia ponownie upadamy w grzech. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Winniśmy owe nogi naszej duszy oddać Chrystusowi Zbawicielowi, aby nieustannie modląc się za nas w niebie, umył je, obdarzając nas łaską przebaczenia grzechów w sakramencie pokuty. Za każdym razem, gdy chcemy przyjąć Komunię Świętą, powinniśmy przygotować się do tego bardziej intensywnie, niż czynili to Żydzi, kiedy jedli baranka paschalnego. Brali oni udział w uczcie baranka bez uprzedniego obmycia nóg. Ich uczta była jednak tylko figurą. Jest natomiast rzeczą konieczną, by do tajemnicy Eucharystii zbliżać się po uprzednim umyciu nóg, to jest po oczyszczeniu duszy. Nie jest rzeczą dobrą ukazywanie ludziom na zewnątrz swojej pobożności, jeśli wewnątrz dusza nie została szczerze oczyszczona przez pokutę. Nasz Zbawiciel ma zwyczaj najpierw czynić, a potem nauczać, dzięki czemu jednocześnie daje przykład i uzasadnia swoją postawę w słowach. Chciejmy Chrystusowi oddać się do obmycia. Chciejmy obmyć u Niego naszą głowę, ręce i nogi, czyli nasze intencje, nasze dzieła i nasze uczucia. A gdy to wszystko zostanie przez Niego obmyte i oczyszczone mocą Jego łaski, zostanie też ukoronowane przez Niego w niebie. Wypatrując świąt, przygotuj swoją duszę, bo Jezus przychodzi do nas każdego dnia w Eucharystii. Czekając na lepszy czas, oczyść w sobie to, co wartościowe, dobre i piękne.